Naszym celem w tym zadaniu jest dobranie parametrów złącza śrubowego dla podnośnika o udźwigu 40 kN. Śruba wykonana ze stali, dla której granica plastyczności wynosi 400 MPa. Moduł Younga to jest 2,06 razy 10 do potęgi 5 megapaskala. Nakrętkę wykonano z metalu, dla którego naciski dopuszczalne wynoszą 18 megapaskali. Współczynnik bezpieczeństwa XW jest równy 5, długość śruby L jest równa 450 mm, lambda graniczna jest równa 100, sigma 0 jest równe 350 megapaskali, B jest równe 0,62 megapaskala, współczynnik tarcia na gwincie mi jest równy 0,12, mi W jest równe 2. Mamy do tego obliczyć siłę ręki, jaką należy przyłożyć do drążka, jeżeli jego długość wynosi R 50 cm. Więc pierwsze, co sobie robimy, to powinniśmy wypisać sobie wszystkie nasze dane. I widzimy, że mamy tych danych dosyć dużo. Warto sobie, jeżeli kojarzymy chociaż część rzeczy, to zapisać sobie, czy to są megapaskale, czy to są milimetry. Zamienić sobie według konwencji, że zamiast kilonewtonów stosujemy newtony, zamiast metrów lub centymetrów stosujemy milimetry. Tak jak tutaj mieliśmy centymetry na milimetry i będzie nam się ładnie to wszystko upraszczało do megapaskali. Więc gdy już to mamy, możemy sobie przejść do zapisania naszych wzorów, które pamiętamy lub mamy sobie na jakiejś ściądze z boku, żeby sobie ułatwić życie. Wypisujemy sobie wzorki i patrzymy, że potrzebujemy dobrać złącze gwintowe, więc potrzebujemy wybrać średnicę D3 z naszego typoszeregu dla śrub trapezowych, ponieważ to jest złącze pracujące. Mamy taki oto wzór dla śruby, która jest obciążana siłą ściskającą i mamy wyboczenie. Podstawiamy sobie tutaj Q, podstawiamy MIW, L oraz XW, a także moduł Younga w dzielniku. Jeżeli czegoś nie mamy, to wracamy się do treści zadania i musimy to tam znaleźć, bo inaczej, jeśli nam czegoś brakuje, to po prostu zadanie jest nie do rozwiązania.
Gdy już sobie to policzymy, musimy wybrać sobie odpowiedni typ śruby. Jeżeli to będzie na przykład śruba trapezowa tam 48, 50, więcej, no to musimy jej dane sobie wypisać wtedy. Mamy wtedy już dobraną średnicę D3, liczymy sobie naszą lambdę, porównujemy ją z lambdą graniczną i w zależności od tego, czy jest to większe czy mniejsze, to mamy wzór Tetmajera-Jasińskiego albo Eulera. Wzór Tetmajera-Jasińskiego przedstawia się tak, tak wygląda wzór Eulera. I następnie co robimy, to mamy nasze sigma KR dzielone przez sigma C. Sigma C obliczamy z takiego oto wzoru, który jest niezmienny, czy stosujemy wzór Tetmajera-Jasińskiego, czy Eulera. Jeżeli jest to większe niż nasz współczynnik bezpieczeństwa XW, to jest wszystko ok, możemy liczyć dalej. Jeśli jest mniejsze, no to się wracamy na sam początek, dobieramy sobie inną śrubę, większą, żeby nam to wszystko ładnie wyszło. Gdy już nam to wyjdzie, to możemy sobie policzyć naprężenia zredukowane, do których potrzebujemy siły tnące, czyli tau, które liczymy, że jest to moment skręcający przez W0. Moment skręcający liczymy już z naszego standardowego wzorku. Mamy tam sigmę, phi, no i W0 jest wyznacznikiem, który możemy sobie policzyć z kilku różnych wzorów, ale w naszym przypadku najbardziej uproszczony wzór to jest 0,2 razy d3 do trzeciej i wtedy już mamy nasz moment skręcający. W zadaniu potrzebujemy do tego obliczyć siłę ręki, więc siła ręki to jest moment skręcający przez ramię. Skąd to wzięliśmy? No z prostej zależności właśnie, że moment to jest siła razy ramię. Przekształcamy sobie ten oto wzorek i pojawia nam się taki. Co musimy jeszcze pamiętać? Że dla gwintów trapezowych alfa jest równe 30, dla metrycznych alfa jest równe 60. Można sobie też zapamiętać, że to jest we wzorze już z kosinusem, to jest kosinus 15 oraz kosinus 30 odpowiednio, ale warto sobie ten kąt wzniosu linii śrubowej pamiętać.
Następne co? No to długość nakrętki. I tutaj mamy już typowy wzór, taki jak stosujemy wszędzie też. 4 razy Q razy PH. PH mamy z naszej śruby przez pi D. D to jest średnica naszej śruby trapezowej, którą sobie dobieramy, minus średnica naszej nakrętki i razy Z, czyli krotność, razy naciski dopuszczalne. Jak już wiemy, o co chodzi, to możemy sobie przejść teraz do tego, jak to wszystko ja podstawiłem. I mamy coś takiego, że średnica D3 ma być większa bądź równa 35,707. Więc ja sobie dobrałem śrubę trapezową 48 na 8, której średnica D3 wynosi 39 mm, D2 równe jest 44 mm, D1 jest równe 40, PH, tak jak mamy tutaj napisane, że jest razy 8, to PH wynosi 8. Następnie co robimy? To liczymy sobie naszą lambdę. Nasza lambda po podstawieniu wynosi 92,3. Jest to mniejsze niż 100, więc stosujemy wzór Tetmajera-Jasińskiego. Czyli co tutaj mamy? Mamy sigma KR jest równe sigma 0 minus B razy lambda. Lambda wynosi 92,3, B mamy tutaj zapisane 0,62, sigma 0 mamy podane 350 megapaskali. To dokładnie daje nam 292,774. Sigma C. Sigma C jest wspólna, więc podstawiamy sobie do tego wzorku. Obliczyłem, że to jest 33,501. Dzielimy jedno przez drugie. Wychodzi nam, że to jest 8,74. Czy jest to większe od XW? Patrzymy. XW wynosi 5, więc jest to większe od 5. Jest OK. Możemy sobie zapisać nawet. Kolejne, co robimy? No naprężenia zastępcze. Zredukowane. Możemy sobie popatrzeć na ten wzorek. Mamy sigma C, nie mamy tałów. Tały potrzebujemy policzyć moment skręcający, W0 też nie mamy, więc W0 sobie liczymy. Wychodzi nam, że to jest 11 863,8.
Następne, co możemy sobie zrobić, to policzyć sobie gammę, która nam wynosi 3,31. Liczymy ją sobie z arkusa tangensa. Warto mieć kalkulator naukowy. PH 8, Pi 3,14, D2 mamy z naszej śruby odczytanej z tablic, czyli 44. Daje nam dokładnie tyle. Phi, tak samo arcus tangens, w nawiasach mamy mi, mi mamy w zadaniu 0,12 przez cosinus alfa na 2. U nas to jest trapez, więc jak mamy śrubę trapezową, to jest 30 na 2, czyli 15. Mamy policzone phi. Kolejne, co robimy, podstawiamy sobie to na moment skręcający i mamy tutaj już wtedy wszystkie dane. Po podstawieniu wychodzi nam dokładnie taka oto wartość 161 351,5. Mamy tutaj już jednostkę taką, jaka być powinna, żeby nam się wszystko skróciło ładnie. Następnie podstawiamy sobie to, że jest to moment skręcający przez W0. Wychodzą nam siły tnące i ładnie nam się wtedy skraca wszystko do megapaskali. Naprężenia zredukowane podstawiamy w kalkulatorze naukowym najlepiej od razu całość, żeby się nie pomylić. Wychodzi nam 40,95 megapaskala. Fajnie jest sobie to policzyć. Wiemy wtedy, jakie mamy naprężenia zredukowane. Przydaje nam się to następnie w innych zadaniach do liczenia. Więc dla praktyki, choćby i nie prosili, warto. Mamy kolejno policzyć sobie siłę ręki, więc moment skręcający przez długość ręki i mamy moment skręcający właśnie w newtona milimetrach przez milimetry. Wychodzi nam siła ręki w newtonach. Nam się to wtedy wszystko ładnie skraca. Nie musimy się martwić o to, że mamy milimetry, centymetry. Nie pomylimy się w jednostce. Kolejno długość nakrętki. Warto pamiętać o tym, że Z jest to krotność gwintu, a naciski dopuszczalne są już podane w zadaniu. I po prostu tylko to podstawiamy, wybieramy coś większego. Jeśli mamy jakiś katalog z nakrętkami, ze śrubami, to szukamy po prostu najbliższej Warto sobie jeszcze policzyć na przykład, jak już wybraliśmy, ile mamy zwojów pracujących po prostu w tej nakrętce i wtedy wiemy też, jakie mamy punkty odniesienia. I w ten sposób rozwiązywaliśmy takie sztandarowe zadania na podnośnik śrubowy.